So hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Siemanko, ja jestem Zorro, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii pod tytułem Minecraft Klasycznie, w której będziemy sobie jak najzwyklej grali w Minecrafta. Bez żadnych modyfikacji. To już zacznijmy. Ogólnie nagrywałem to wcześniej, jednak gdy skończyłem to nagrywać, to mi się nie nagrało. I się wkurzyłem dosyć, dlatego nagrywam tu jeszcze raz. Także tu jest lawa, na którą bym musiał uważać, bo z pewnością jak będę sobie gdzieś kiedyś szedł, to na bank w nią wpadnę. I teraz pytanko, gdzie ja się uosiedliłem, bo się chyba to zgubiłem, powiem wam szczerze. Bo chodziłem sobie w poszukiwaniu surowców, fuck, jedzenia nie mam. Ale ja tam mam skrzyneczkę, ja mam tam łóżko. Ale tam powinno mi się zapisać właśnie jakbym zginął. Tylko że ja zginąć nie chcę. Chwila, bo tu gdzieś byłem. To pytanie, gdzie to jest. Sobie czekajcie, sobie muzykę ściszyć, bo mnie muzyka denerwuje strasznie. Także sobie tę muzyczkę... No wyłączyłem muzykę! Szukałem sobie więc teraz mojego domku. I się zgubiłem właśnie, powiem wam. I kompletnie nie wiem, gdzie jestem. Czekajcie, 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 to będzie to... Nie. Nie, tam jest mój domek, jest. Tam jest moja soda. Na takim skrawku się w sumie osiedliłem. No nie jest to jakby tak dużo miejsca, ale tam widać, że jest crafting table i oczywiście Optifine zapomniałem grać. No jejku, no. Oczywiście Adrian Parkour, nie inaczej. Szybciej, szybciej. Tu czekam. Dobra. Pójdziemy sobie teraz tam do tego właśnie miejsca. I tu wybuduję sobie domek. I myślałem nad tym, żeby w sumie tutaj statek wybudować. A najwyżej potem gram modyfikację na to, że będę mógł tym statkiem pływać sobie. To by było spoczko. Ogólnie chciałem, ależ to bardzo chciałem, mówię wam, żeby mi zadziałały shadery, jednak one się ścinają niestety, no. Przepraszam was za to, ale najzwyklej w świecie się muszą zawsze coś musi się ścinać, nie inaczej, no tak już jest po prostu. Dobra, mam mnóstwo zupek chińskich, które mi się przydadzą.
Supermanem. Jezu, nie no, pomylić owce ze świnią. Weźmiemy sobie to trochę rozkopiemy, tylko nie mieczem. A łopatę sobie mogę zrobić w sumie. Gdzie jest moja skrzynka? Szukam skrzyneczki. Dobra, jest tu moja skrzyneczka. Skraftujemy sobie teraz najzwyczajniej naszą łopatę. I będziemy kłopać. Bym trochę to rozkopał, tego dirta. Tylko właśnie trochę to jest dziwne, bo jeśli chcę to wybudować statek, a jest to seria Minecraft klasycznie, no to jest minus, jest pewien duży minus, dlatego, bo jak nagrywam bez modyfikacji i mówię, że ta seria ma być bez modyfikacji, a nagle chcę wgrać modyfikację, no to według mnie lepiej, żeby było najpierw rozpocząć Minecraft klasycznie, potem tą serię zakończyć, a potem dopiero rozpocząć nową serię z tego samego save'a. Oczywiście mi się już łopata skończyła, dlatego lepiej według mnie, żebym sobie tutaj zrobił zejście do kopalni takie zarąbiste. I węgiel by się przydał bardzo. Oczywiście pochodni nie mam, jak zwykle, ale i z tym. Dobra, ile mam? 5 tego. Mam tego 5. Tu jakieś w ogóle nasionka by się przydały, bo potem farma się z tego zrobi. Trzeba żyć, bo tu już mało żarcia jest. To nie są moje ulubione biomy. Szczerze wam powiem. Ja nie lubię na takich właśnie biomach, bo to raz, że brudna woda, no pff, brudna woda, no. To jest Minecraft, bo to są bardziej, bym to nazwał takie... Jak ja ten biom nazywam? Ja ten biom nazywam takim brudnym biomem. No widzicie, woda ciemniejsza, jakby taka bardziej brudna, wszystko takie błoto. Lilie. Dobra, spoko. Także sobie skraftujmy znowu mieczek. I jeszcze kilofek, który się przyda, bo pójdziemy zaraz do kopalni. Kilofek weźmiemy sobie w rękę. I ciśniemy. Au. Spoko. Ale potrzebuję te ustawienia graficzne jest ale ja potrzebuję tego. Bym potrzebował pochodni. Jak jakiś mi mob wyleci, to zawsze lepiej mieć, żeby tutaj mieczyk pod ręką.
No, przydałaby mi się szczerze modyfikacja na... Au. A moje oko. Modyfikacja na właśnie Optifine'a. Ale tej modyfikacji nie posiadam. Ja wiem, czy ja ten statek będę budował, czy mi się chce. Nie wiem, czy mi się chce ten statek budować. Nie wiem, raczej nie, bo ja wiem, ja jestem strasznie leniwy i jak coś obiecuję, to zazwyczaj tego nie zrobię. Dobra, kraftujemy sobie teraz łopatę. Łopatę bierzemy w rękę i jest gites. No i to teraz co? No to teraz sobie rozkopiemy ten teren. Mniej więcej, żeby był równy. Tylko nie wiem, co z dirtem zrobić. No i owieczki. O, to będzie mój miecz do owieczek. Miecz do owieczek. Ale nie, bo ona jest słodka. <laughs> Słodka ta słodka. Wiecie? Skąd ja mam nagle 64 dirta? What? Dobra. Tylko mi, owco, nie uciekaj. Nie uciekaj, owco. No nie! Spadła! Spadła! Dobra. Ale ja ci zrobię trochę miejsca, nie będę taki chamski, spokojnie. Nie płacz. To będzie... Spoko. Jest git. Nie wiem, jesz lilie wodne? Masz. Jak chcesz, to masz. Dobra, wiem, że ona tego nie zje raczej. I mamy moją łowieczki. I słodką i fajną łowieczkę, która chce wyjść na wolność, tyle że nie może wyjść na wolność. Bo ją zabiję. Jestem mordercą owieczek. Przyznam się. Pierwsza cecha Zorro, morderca owieczek. Ja zbieram różowe owieczki, a nie takie białasy jedne. I tutaj wykopiemy jeszcze to. Właściwie nie wiem, jak to kopię, bo... Giń. Dzięki. Jeszcze sobie tak. Dobra.
I tu sobie zrobię schody do właśnie do tej łowieczki, tylko zrobię te schodki tu. Prawdopodobnie chyba 4 mam. Tak, mam 4. Oj, a podstawa to będzie cobble, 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 cobble. Bruk, to będzie cobblestone. Aj, desek nie starczyło, no nie, muszę się wracać znowu. Teraz pójdę spać. I robimy znowu deseczki. I sobie tutaj postawimy. Dobra, teraz sobie pójdę spać. No moje oko. Coś mnie oko boli. Nie wiem czemu. I przez cały odcinek pewnie będę narzekał. Oko mnie boli! Ale niestety. Dobra. O, tu jest glina. I tą glinę wykopiemy sobie. To znaczy, woda mi tu wleci. Ale glina mi się przyda. Czemu pod wodą tak się wolno kopie? Dobra, nie, nie, nie będę tego kopał. Nie będę tego kopał, bo mi się po prostu nie chce. Idę do kopalni. Nie, chyba nie mogę jeszcze iść do kopalni, bo wezmę sobie jeszcze trochę żarcia. I muszę jak na razie, żeby to sobie to rozwinę sobie tą farmę. To mi najwyżej tu rośnie. Dobra. Idziemy sobie teraz po żarcie, bo nie ma żarcia, jest źle, bo ogólnie gram na trybie normalnym i co chwila mi głód spada. Ale parkour! Kurde, myślałem, że już tak całą drogę sobie będę skakał. Tnie mi się oczywiście w tym miejscu, zawsze mi się tnie Minecraft, nie wiem czemu. Błąd gry. Dobra, lecimy z koksem. Ale mi głód leci. Masakrycznie. Ale jestem głodny, ja pierniczę. Znowu białasy.
Nie wiem, po co wy tu jesteście. Grzyby. Grzyby się przydadzą bardzo, szczególnie muchomory, ale coś tu muchomorów jest zbyt mało. Na tym biomie są najczęściej. W sumie chyba tylko na tym biomie są. Także źle mówię. Kwiatuszki pozbieram najwyżej. No i się chciał Minecraft, nie. Nie wierzę, no laguje, nie, nie laguj, błagam, nie laguj. Pozbieram te kwiatuszki. Dobra. I ozdobię domek. I nimi sobie. Żarcia nie mam. No znowu pomyliłem owce ze świnią. To co to? Nie ma tu żadnych muchomorów. Bo świnek... O, jest, są te trzciny, z których można robić cukier i potem z nich się zrobi ciasto. Ciasto. Pozbieram te lilie. No tnie mi się Minecraft. Okej. Wychodzimy na powierzchnię. No, o, muchomory! W sumie te grzyby też bym mógł pozbierać, bo mam mnóstwo już tych grzybów. Farma się potem zrobi. Bardziej to bym ja zrobił farmę muchomorów, bo te grzyby to są wszędzie i będę się chyba tylko zupami grzybowymi żywił. Jak na razie, bo świnki chyba wszystkie zabiłem. Jak i tak samo zabiłem wszystkie krowy, jakie tu są. Wystarczyło tylko jeszcze te grzyby, by pozbierać i można budować powoli farmę. I tu będzie nasz pierwszy cel, ale do tej farmy będzie potrzebny nam dirt, który wykopi później. Dobra, koniec zbierania grzybów. Ale jest tu jeszcze muchomory, są tu jeszcze. Muchomorki są ważne. What? Bardziej mi zależy na muchomorach niż na zwykły. Ale to się kiedyś chyba muchomor nazywał niż grzyb, zresztą sam nie pamiętam. Dobra, ja już wracam do domku i tam znowu widzę owce świnie.
Epicki skok. I lecimy dalej, lecimy szybko. O, trzciny, trzcina, trzcina. Jest bardzo ważna. Jestem nobem. Nie wiem. Ogólnie mogę was zadowolić tym, że na moim kanale jest jeden plusik. Będzie FIFA. Jaka FIFA? FIFA 14. Pewnie dużo ludzi sobie myśli, że że ci się tak Minecraft ścina na odcinkach, no to hello, to ci FIFA będzie płynnie chodzić? Powiem wam tak, że Minecraft na moim kompie jest taki dziwny, bo raz chodzi dobrze, raz chodzi źle. No, tak samo z internetem. Rano jest lepszy, a wieczorem jest trochę gorszy. Prawdopodobnie może będzie też gra Van Thunder na moim kanale, lecz wątpię, żeby była, bo ją teraz pobieram, ona mi się teraz w launcherze instaluje, ale wątpię, że się zainstaluje. Dlaczego? Bo instaluje mi się jedną dobę. Coś tam trochę porobiłem z tym netem i tak zrobiłem, że się 3 godziny instaluje. Ale teraz chyba 4 idzie godziny. Nie wiem, nie chcę sprawdzać, bo mi się Minecraft będzie ścinał. Także to potem sprawdzę. I dookoła chyba tej faremki będę robił trzcinę, bo się przydadzą do ciasta. No. Także tak wygląda mniej więcej moja osada. A nie, to jest owieczka. I tu znowu będą trzciny. W takim skrawku będę żył, bo w sumie tu się zespełniłem. Tu miałem spa. O, przepraszam, i tak sobie. No i się znowu trzcina. Sorry za to, że się nie. Za chwilę powracam, bo muszę coś zrobić, żeby się nie cięło. Dobrze, jesteśmy więc znowu w Minecrafcie. No, nic to chyba takiego nie poradziło. Minus jest taki. Aha. Dobra, jesteśmy ponownie i teraz powinno coś zaradzić, ale wątpię, żeby to coś dało. Tak czy siak, biorę znowu moją zupę i znowu mam muchomory. To biorę teraz te puste zupy i puste miseczki po zupie i teraz skraftujemy sobie zupki. I kolejne zupki doszły do mojego ekwipunku.
Wiecie co? Chyba jak na razie to nie mogę nagrywać. W sumie ten odcinek wstawię na YouTube'a, tyle że tnie mi się strasznie Minecraft i to przez to pobieranie uTorrent, chociaż teraz mi się nie tnie. Ale jak będzie się jeszcze raz tak ciął, to zakończę nagrywanie po prostu i w tamtej chwili zatrzymam się tym na odcinku. A powiem wam, że mam jeszcze modyfikację właśnie Too Many Items i bardzo mnie kusi, żeby wziąć to. Jednak ja tego nie wezmę. Dlaczego? Żeby udowodnić, że nic nie cheatowałem. Na każdym odcinku zapamiętacie, że będę w tym miejscu. I w następnym odcinku będę musiał się zespawnować w tym miejscu. I muszę rozpocząć nagrywanie tego w następnym odcinku. Zależy jak się zatrzymam, pokażę z każdej strony jak wyglądam i stwierdzicie, czy cheatowałem, czy nie cheatowałem. Jak cheatowałem, to oczywiście będziecie mi kazać znaleźć 3 diaksy i je spalić w lawie. Tak, za cheatowanie będzie 3 diaksy muszę znaleźć. W ciągu dwóch odcinków muszę znaleźć 3 diaksy. Bez cheatowania. Nie mogę dawać stopów. I jeśli tych nie znajdę, to automatycznie co mam w ekwipunku spalam w lawie. Proste. Czyli, że za cheatowanie, także praktycznie nie mogę cheatować, więc jak na razie jest dobrze, że nie będę cheatował, że nie będziecie oskarżali mnie o cheaterstwo. Także drodzy widzowie i ci, co mnie oglądają, a nie subskrybują, i ci, co nie mają konta, zapraszam na mój kanał, zapraszam do oglądania moich odcinków i pod ostatnim odcinkiem z Blitz SG było, że organizuję konkurs, jednak informacje o konkursie będą w kolejnym odcinku z Blitz SG.